Pana Konstantego.
Linie papilarne.
Jest, dobra, spokojnie.
Teraz jest.
No dawaj, głosuj.
Paluszek musi być pana Konstantego, proszę państwa.
Potwierdzam. Teraz i stoi.
Się zawiesza.
Mocne głosowanie się zawiesza.
Szanowni
Maszyny się
Państwo, w wyniku głosowania projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Golczewo na rok 2019 14 głosami wszystkich obecnych radnych został przyjęty. 14 radnych głosowało za przyjęciem tej uchwały, czyli 100%. Czyli uchwała w sprawie zmiany uchwały budżetowej na Gminy Golczewo na rok 2019 została podjęta. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Zachodniopomorskiego oraz na tablicy ogłoszeń w Urzędzie Miejskim w Golczewie na okres 14 dni. Dziękuję. Przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad. Projekt uchwały w sprawie uchwalenia zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Golczewo na lata 2019-2027. Bardzo proszę wnioskodawcę o wprowadzenie.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, uchwała jest konsekwencją zmiany uchwały budżetowej na rok bieżący. Tak jak już wspominałem, przesuwamy spłatę zobowiązań z roku przyszłego na rok bieżący. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Na wspólnym posiedzeniu komisji projekt uchwały był szczegółowo omawiany. Bardzo proszę o przedstawienie. Komisje zajęły stanowiska. Bardzo proszę o przedstawienie przedstawicieli komisji o przedstawienie stanowisk. Bardzo proszę Komisję Oświaty.
Komisja Oświaty pozytywnie.
Dziękuję bardzo. Komisja Rewizyjna.
Pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Komisja Skarg.
Pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Komisja Finansów.
Pozytywnie zaopiniowała.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, otwieram dyskusję nad projektem uchwały. Ktoś chce zabrać głos jeszcze w tym temacie?
Pieniądze jeszcze jakieś są to.
Nie widzę. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania nad projektem uchwały. Bardzo proszę o oddanie głosu.
Zagłosowałeś już?
Też bym wyszło. Nie, Krzysiek chodź.
No co, no chyba zagłosowałeś.
Ale nie kręciłem.
Ale gdzieś tutaj głosowanie.
Nie widzę tego
Magda?
Marcin?
Edziu jest? Edziu jest?
Nie widzę.
Jest Edziu? Jest, dobra, Edziu, zagłosowałeś.
Jest, ja go widzę.
Tak.
Nawet nie
Nie wyskoczyło mi okienko.
Szybkie palce masz po prostu.
Krzychu, jak tak blisko ciebie siedzi i
Mi się zawiesza.
Nie, myślałem, że się wiesz,
Sam
Czekaj.
Posiedzenie aktualne.
Prowadzi za
Czy ja to mogę jakoś kliknąć? O, jest, dobra. Dziękuję bardzo. Zawiesiło się, mnie też.
A? Nie da rady, kurczę.
Dziękuję bardzo.
Dobrze, mam pomagiera, to nie ma reklamy.
Dziękuję za cierpliwość. Szanowni Państwo, podaję wyniki głosowania. 14 radnych, czyli 100% obecnych na sali, przyjęło uchwałę, projekt uchwały w sprawie uchwalenia zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Golczewo na lata 2019-2027 została przyjęta. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad. Informacja z wykonania budżetu gminy Golczewo za pierwsze półrocze 2019. Bardzo proszę o...
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, nie ma Pani Skarbnik niestety z nami. Informacje macie przed sobą. Jeśli byłyby jakieś pytania, to oczywiście postaram się na nie odpowiedzieć. Pewnie nie tak wnikliwie, szczegółowo jak Pani Skarbnik, ale bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś by chciał zabrać głos w tym punkcie?
Burmistrz nie lubi niewygodnych pytań, także przejdźmy do
<laughs> Szanowni Państwo, nad tym punktem nie przeprowadza się głosowania. Przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad. Sprawozdanie burmistrza Golczewa z działalności między sesjami. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, macie przed sobą w formie papierowej też sprawozdanie z działalności poszczególnych stanowisk pracy oraz moich spotkań. Jeśli są pytania, to oczywiście proszę.
Bardzo proszę, otwieram dyskusję. Bardzo proszę, pan radny Bartek.
Ja mam pytanie tutaj było spotkanie, pan Podleśny, przedstawiciel firmy Deloitte.
Deloitte, to jest firma doradcza.
Co za firma?
Tam były tematy, kiedyś ta firma starała się wprowadzić dokumentację związaną z RODO. W Urzędzie Miejskim w Golczewie my z pewnymi się rzeczami nie zgadzamy. Dlatego tutaj prowadzimy pewne negocjacje, żeby gmina Golczewo trochę mniej zapłaciła niż powinna.
Mhm. I od razu też tutaj spotkanie też z firma Eolia, pan Chojnacki.
Firma, która zajmuje się przedsięwzięciami wodnymi, kanalizacyjnymi, energetycznymi. W sprawie spółki Golczewska Woda. Informacyjne, kurtuazyjne spotkanie. Oczywiście powiedziałem, że my w zasadzie nic nie wiemy, nic nie jesteśmy w stanie stwierdzić, bo dopiero możemy coś powiedzieć, jeśli zrobilibyśmy, zweryfikowalibyśmy zasoby naszej wody. Aczkolwiek podkreśliłem, że ja z takiej decyzji sam absolutnie nie będę podejmował. To będzie temat do przedyskutowania z radnymi i z mieszkańcami Golczewa przede wszystkim.
Mhm.
Gminy całej Golczewa.
Wszystko jasne.
Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos w tym punkcie?
Ja mam pytanie jeszcze.
Bardzo proszę, Pani Radna Kaliska.
Wideo jest transmisja zobacz.
18 października spotkanie z panią Stanecką, wojewódzki konserwator zabytków.
Tak, bardzo miła wizyta.
Co masz?
Miałem przyjemność poznać panią konserwator, która jest konserwatorem od wielu, wielu lat.
Lecę. Na ręce głosuje.
Oglądaliśmy nasze wzgórze zamkowe, rozmawialiśmy o bieżących sprawach w Golczewie, które pod opieką konserwatora są też.
Nie chcę na siebie, wiesz? No i może
Nie wiedziałem, że na wzgórzu zamkowym są mury. Tam można by, jeśli byśmy odsłonili trochę warstwy na wzgórzu zamkowym, tam były czynione badania w latach 70., są zachowane mury, pomieszczenia.
Kiedyś tak.
Tak, tak.
No to też jest do odsłonienia.
Dobra, leci.
Tak, myślę, że to nasze wzgórze zamkowe mogło być wielką atrakcją turystyczną Golczewa. Oczywiście wszelkie zadania wymagają konsultacji z konserwatorem zabytków. Dziękuję pani sekretarz za pomoc merytoryczną w spotkaniu.
Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos w tym punkcie? Jakieś pytania? Nie widzę. Wobec tego przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad. Informacja Przewodniczącego Rady Miejskiej w Golczewie z wykonanych czynności w okresie między sesjami. Szanowni Państwo, na poprzedniej sesji niestety nie udało mi się być, ale ja może coś pokrótce powiem, co się działo od ostatniej sesji, na której byłem. Proszę Państwa, w Sosnowicach odbył się bieg na 6 łap. Miałem przyjemność uczestniczenia w tej imprezie. Było bardzo przyjemnie. Jest to fajna impreza, która myślę, że dość mocno rozreklamuje i nasze schronisko w Sosnowicach i pozwoli na zwiększenie adopcji tych psiaków, które mamy pod swoją opieką, tak? Szanowni Państwo, kolejną sytuacją, w tym samym dniu mieliśmy przyjemność wspólnie z panem burmistrzem uczestniczyć w spotkaniu z przedstawicielami samorządu z Primorska. Jest to zaprzyjaźniona gmina z obwodu kaliningradzkiego. Złożyliśmy kwiaty na cmentarzu w Sosnowicach. Później było takie kurtuazyjne spotkanie, rozmowa na temat dotychczasowej współpracy i tego, że ci przedstawiciele w dalszym ciągu chcieliby z nami współpracować, czyli jakieś kontakty, żebyśmy utrzymali. Pytali się, czy jesteśmy zainteresowani. Ja ze swojej strony mogę tylko tyle powiedzieć, że takie kontakty będziemy się starali wspólnie z radnymi podejmować, wspólnie z panem burmistrzem. Jest to fajna inicjatywa, żeby jednak jakieś te kontakty, wymiana poglądów i doświadczeń była dotychczasowa. Nie wiem, czy akurat na takim poziomie co dotychczas, ale myślę, że na pewno takie kontakty będą. Przedstawiciel, było, że tak powiem, reprezentacja radnych w osobie pana wiceprzewodniczącego i dwóch radnych, dwóch czy trzech radnych była na pogrzebie nadleśniczego w Szczecinie. Było też spotkanie i kolejnymi takimi spotkaniami, to już teraz ostatnimi czasy było na inauguracja Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Miałem przyjemność reprezentować Państwa na tej inauguracji to Golczewskiego Stowarzyszenia. Jest to już dziewiąty, dobrze mówię? Dziewiąty rok szkolny tego uniwersytetu. Już w przyszłym roku się zapowiedziano, że będzie 10., więc jakaś taka większa uroczystość. Czuliśmy się tam z panem burmistrzem jak takie osoby, do których oczywiście kierują się tylko i wyłącznie pytania, tak, to były pan burmistrz, tak, Międzyzdrojów, tak, żebyśmy szykowali portfele w budżecie, szukali szufladki na taką uroczystość dziesięciolecia. Szanowni Państwo, później mieliśmy przyjemność uczestniczyć w Dniach Seniora, które odbyły się, gdzie daliśmy radę z panem burmistrzem dojechać, to udało nam, to byliśmy z panem Kostkiem w środę w Golczewie. Było bardzo miło, przyjemnie. Fajnie jest widzieć, że seniorzy mają spotkania, spotykają się i mają chęć, jest jakaś alternatywa co do kanapy i do pilota. Czy ktoś ma jakieś pytania co do, oczywiście czynności statutowe, tak, czyli przygotowywanie sesji, organizowanie pracy rady, zwołanie sesji i tak dalej, tak? Czy ktoś ma jakieś pytania co do mojej informacji? Nie widzę, wobec tego przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad. Proszę Państwa, odpowiedzi na interpelacje i wnioski radnych. Pan radny Dorniak zadał pytanie odnośnie jakie interpelacje wpłynęły. O tych interpelacjach była mowa. Odpowiedzi na te interpelacje również znajdują się w biurze Rady. Gdyby ktoś był bardzo zainteresowany, śmiało można podejść do biura Rady, zapoznać się z tymi odpowiedziami. Pan burmistrz na wszystkie, które wpłynęły. Zdaje się, jeszcze jedną jest, ale jest czas, tak?
Jeszcze tą jedną nie odpowiedzieliśmy, ona wpłynęła jest pani Sylwii interpelacja jest odpowiedź udzielona, pewne działania zostały podjęte.
Bo to jest czas. Tak, takie działania zostały podjęte. Wobec tego przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad. Zapytania, oświadczenia i komunikaty. Bardzo proszę, czy ktoś ma w tym punkcie porządku obrad jakieś pytania? Proszę bardzo.
Pytania nie, tylko chciałabym w imieniu Stowarzyszenia Przyjaciół Ziemi Golczewskiej oraz panów burmistrzów zaprosić na niecodzienne wydarzenie, a właściwie to nawet historyczne, otwarcie Izby Pamięci, które odbędzie się 9 listopada o godzinie 15. Dostaliście Państwo zaproszenia, ale niemniej jednak chciałabym zaprosić osobiście. Poza tym po tym oficjalnym spotkaniu będzie wieczór patriotyczny. Każdy z Państwa będzie mógł się wykazać zdolnościami wokalnymi.
O, a tak, o,
A jakich nie ma? Ale to będziemy
Tak.
To będzie taki trunek do tego jeszcze.
śpiewać w chórze. Ale w chórze będziemy śpiewać. W chórze każdy zaśpiewa.
No tak, też możecie Państwo w chórze. Także bardzo serdecznie wszystkich Państwa zapraszam, aczkolwiek z rodzinami mile widziani.
Tomek odwróć na strony, bo to...
Dziękujemy serdecznie.
Proszę bardzo.
Dziękujemy. Bardzo proszę Państwa radnych o uczestniczenie, włączanie się w takie uroczystości, żebyśmy jak najbardziej pokazywali się jako samorządowcy, żebyśmy wysłuchiwali, spotykali się z mieszkańcami i jest to bardzo fajna sprawa.
To co, wyłączamy już, prawda?
Czy ktoś ma jeszcze jakieś pytania w tym punkcie porządku obrad? Bardzo proszę, pan radny Saban.
Ja chciałem się zapytać, panie burmistrzu, czy kotłownię w szkole w Golczewie obsługuje dalej ta sama firma?
Tak.
Nie, PGNiG obsługuje, no, za pośrednictwem tej firmy, która była poprzednio, tak, oni mają podwykonawcę.
I do kiedy ta firma?
Ładnych parę lat to bodajże. Musiałbym sprawdzić, ale
To jest nowa umowa podpisana.
tak, bodajże rok albo 2 lata.
Niestety. Zanim się poprzednia kadencja skończyła, została podpisana nowa umowa na okres 10 lat. Ja już to weryfikowałem.
Nie chcę.
Proszę Państwa, bardzo proszę, czy ktoś jeszcze ma jakieś pytania, wątpliwości? Kochani, dostaliśmy zaproszenia nie tylko na 9 listopada, jak również i na 11. Liczę na Waszą obecność. Tak? To są naprawdę uroczystości, na których warto być i reprezentujemy mieszkańców, włączajmy się w takie uroczystości. Nie będę mówił, że obecność obowiązkowa, bo każdy ma swoje plany, ale bardzo proszę, rozważcie.